Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku spędzimy noc w najdroższym hotelu kapsułowym w Tokio. Hotele kapsułowe są znane z tego, że są bardzo tanie i można znaleźć nocleg nawet za sto złotych, co w Tokio wydaje się misją niemożliwą. Dlatego jestem mega ciekawa, co zaoferuje nam ten hotel, który kosztuje mniej więcej tyle samo, co trzy i czterogwiazdkowe hotele tutaj. Ale żeby było ciekawiej, znalazłam też najtańszy hotel kapsułowy i zobaczymy, czy między nimi jest faktycznie taka duża różnica.
But I get up, I always do.
Sprawdzamy teraz najtańszy hotel kapsułowy, który był trzy razy tańszy od tego najdroższego i mam w nim śniadanie. Ciekawostką jest to, że to są tylko dla kobiet, więc to jest super. Tak prezentuje się z zewnątrz, czyli jak typowy hotel kapsułowy z YouTube'a. Naprawdę wygląda ekstra.
I will get up again.
To jest moja kapsuła. Ej, jakie to jest duże. Ta kapsuła jest tutaj ogromna. Zobaczcie, mam tutaj swoją walizkę, swoje plecaki wszystkie i tam z tyłu jest jeszcze masa wolnego miejsca. Naprawdę. Ta kapsuła spokojnie pomieściłaby z trzy osoby. Myślałam, że w Japonii będą te kapsuły mniejsze, ale tutaj się pozytywnie zaskoczyłam. W cenie mamy pościel, poduszkę, dwie szafeczki i taki panel tutaj dowodzenia. Mamy U S B, dwa inne wejścia i pstrykadełko do światła. Czadowo, co nie? Nie ma tutaj w środku za dużo udogodnień, ale jest wystarczająco, szczególnie, że jest to najtańszy hotel kapsułowy w Tokio. Jestem pozytywnie zaskoczona, jak to wszystko tutaj wygląda. Teraz robię sobie drzemkę i pójdziemy potem się ogarnąć do łazienki, która jest piętro niżej. Jak się ogarniemy, to zobaczymy, jakie śniadanie nam oferują w cenie, bo jest to w jakiejś kawiarni niedaleko stąd.
Wstałam właśnie z drzemki i jestem naprawdę zadowolona. Zasnęłam, było wygodnie, było chłodno. Idziemy się teraz ogarnąć na piętro drugie albo pierwsze. Są trzy piętra i to są prysznice i szafki takie do schowania swoich rzeczy.
Jestem w części z szafkami i ta cała duża szafka jest moja. Ponoć mam zeskanować ten kod i ona się otworzy. O, a co tutaj jest? A to są jakieś gifciki dla mnie i ja powinnam najpierw tutaj przyjść. Tak, to jest cała torba dla mnie. Jakiś ręcznik, piżama, babcie. O nie! Ja tu przyszłam na koniec. No dobra, wyczajmy sobie pod prysznicem to. Widzę, że naprzeciwko mnie jest wolny prysznic. Ej, i zobaczcie, jak to ładnie wszystko wygląda, jaki ten prysznic jest duży. Wszystko oczywiście spójnie
Jeżeli chodzi o wygląd, jestem naprawdę pod wrażeniem, jak to wygląda serio. Bardzo dobrze jest to zrobione. Z prezentu dostałam właśnie papcie, szczoteczkę z pastą, tutaj jest cała piżama, ręcznik mały, ręcznik pod nogi i ręcznik duży. Także super.
Okazało się, że każde piętro z łazienkami jest dostosowane do piętra, na którym się śpi. I już znalazłam jeden minus. Na moim piętrze było za mało umywalek i luster i przy tylu kobietach po prostu zrobiła się kolejka, żeby się ogarnąć. Na szczęście pojechałam sobie wyżej i jest tutaj wszystko puste.
Przed chwilą jeszcze zauważyłam, że jest dziewiąte piętro, na którym jest jakiś lunch wypoczynkowy i
automaty, więc właśnie sobie przechodzę, jest to na ostatnim piętrze. Super! Zobaczcie, tu ma taki duży stół. Tu są pojedyncze z widokiem, ale ładny widok jest. I tu są takie pojedyncze, to nie wiem, nauki, pracy, że nikt wam nie przeszkadza.
Poszłam jeszcze odebrać moje śniadanie z kawiarni obok i kurczę, no kolejne zaskoczenie. Miałam do wyboru trzy kanapki w zestawie z jakąś kawą. Ja nie piję kawy w ogóle, więc wzięłam sobie picie, ale wybrałam sobie taką bułeczkę i jest ona na ciepło. Mega fajna. Ja uwielbiam ten hotel.
Nasz najdroższy hotel również jest tylko dla kobiet. To jest dla mnie bardzo duży plus. Tutaj <laughs> czekają na mnie już kapcioszki, dlatego że na wejściu dostajecie kluczyk do szafki, żeby schować tam wasze obuwie i po obiekcie chodzimy tylko w papciach. Tutaj mamy ręczniki pod prysznic, następnie są automaty, darmowa woda. Na wstępie zwiedzimy sobie części wspólne, a mamy ich aż trzy, dlatego że mamy piętro z szafkami i prysznicami, piętro z sauną i jakimś źródłem naturalnym oraz piętro taka strefa chillu. <laughs> Kapsuły będą dostępne dopiero za trzy godziny, także najpierw zwiedzanko. O, co tu się dzieje? Szafeczek. Tu mamy strefę, gdzie zostawiamy wszystkie nasze rzeczy. Każdy ma swoją szafkę, ale zobaczcie, tutaj nawet ludzie zostawiają bagaże i nawet tu są AirPodsy, także Japonia jest bardzo bezpiecznym państwem pod tym względem. Ja nawet nie zliczę, ile razy zostawiałam kamerę tak gdzieś obok i jakby nie zwracałam na nią uwagi, bo serio tutaj czuje się każdy bezpiecznie. Lecimy teraz do strefy wypoczynkowej.
W tym budynku jest również spa, więc jestem tego bardzo ciekawa. To jest naprawdę taki chyba luksusowy hotel kapsułowy, bo zazwyczaj są kapsuły, jakieś prysznice i tyle. Tak było też w tym najtańszym. A tutaj nawet jakieś gorące źródełko jest.
Tutaj mam naszą strefę chillu. To są jakieś książki. Bardzo dużo ich jest. Tutaj mamy toaletę.
Ej, ładna. Ej, jaka ładna ta toaleta jest. Oczywiście japoński... No właśnie, <laughs> japońskie W C elektryczne. To jest dla mnie odkrycie roku, ale pierwsza taka toaleta mnie pokonała. Nie wiedziałam, jak się tego używa. Przyjechał Polak do Japonii i się cieszy toaletą. <laughs> O! Strefę e, palenia, czyli możecie tutaj sobie przyjść, zapalić papieroski, co oczywiście jest bardzo złe i nie róbcie tego, ale jak już ktoś pali, to super, że ma to w budynku, a nie musi wychodzić. I ja już to widziałam, ale wydaje mi się, że to jest najlepsza strefa, chociaż nie widziałam jeszcze spa. Mamy tutaj mm, strefę do pracy i do jedzenia. I uwaga, uwaga, mamy tutaj jakieś jedzenie i napoje bez limitu w cenie. Jeszcze nie patrzyłam jakie, ale wiem, że są, więc to jest super. O, tutaj macie dyspenser z lodem. Ja! Coca-Cola, Fanta. Eee, na bogato. Tutaj tak samo. A tutaj macie kawę i tutaj macie cały wybór herbat. Proszę powiedzcie, że mają miętę. Nigdzie się nie umiem doprosić tutaj mięty. Nie ma, no trudno. Mikrofala, to nawet nie wiem co to jest, ale dobrze, że jest. Wiadomo, im więcej dodatków, tym lepiej, więc nawet nie wiem co to jest. Cieszmy się, że to jest. Może tu jest ta... A, to jest gorącą wodą. <laughs> Ja oczywiście mówię teraz tak głośno, dlatego że jestem tutaj sama. Normalnie w tych hotelach trzeba być trochę ciszej. Ogólnie w Japonii trzeba być trochę ciszej. Na szczęście mam mikrofonik, więc wszystko wyłapuję. Tutaj mamy dalej strefę do pracy, do odpoczywania. Wszędzie mamy gniazdka japońskie i jakieś chyba do komputera. Ja się na tym nie znam, więc nie wiem. <laughs> No i przechodzimy do naszego jedzenia. Patrzcie, to wygląda jak bufet w hotelu normalnie śniadaniowy. Zobaczmy, co my tu mamy. Wasabi, jakieś stoisko z przyprawami. Ekstra. Tutaj jakieś pikle. O, miso mamy tutaj. Minesotrę i miso. I normalnie elegancko. To jest zapewne ryż. Ale pani powiedziała, że ryżu o tej godzinie nie ma, więc zapewne będzie on później. Sprawdzimy sobie później, bo ja uwielbiam ryż japoński, nawet tak po prostu suchy. Tutaj macie miseczki, pałeczki, sztućce i tak dalej. Jestem szczerze mówiąc pod ogromnym wrażeniem, że tyle rzeczy tutaj jest darmowych, szczególnie wiecie, ta kawa, Coca-Cola, Sprite, zupa, ryż. Przecież tu można się najeść i napić, jak ktoś naprawdę budżetowo wyjeżdża. No dobra, jak ktoś budżetowo wyjeżdża, to nie zarezerwuje tutaj noclegu, ale <laughs> gdyby jednak <laughs> zarezerwował, to może się tutaj żywić, więc może to nawet się opłaca. Przede mną jest jeszcze jeden pokój w strefie chillu i to jest coś, z czego na pewno teraz skorzystam. Fotele do masażu, też darmowe. Nie mogę. To jest najlepszy nocleg, w którym na razie spałam. <laughs> Czekajcie, ja muszę to sobie przetłumaczyć. Japonia pod tym względem jest akurat mega słaba, dlatego że tutaj, no niestety, oni stoją słabo z angielskim i dużo rzeczy takich turystycznych nie jest przetłumaczonych na angielski, nie ma odpowiedników angielskich, więc trzeba sobie radzić samemu. Aha, ja włączyłam nagle, nagłe zatrzymanie, dlatego się nie klika czerwonych przycisków.
Dobra, co się dzieje? Jezus Maria, oho, ja idę w dół, widzicie to? Ale się to wciska w plecy. Ej, on tak masuje jak fotele, ale jeszcze tak rotuje mi ten cały fotel. O, ej, masuje dalej. Ale to wciska. Patrzcie, ściska mi nogi. O Jezus Maria, to jest ciekawe przeżycie, bardzo mocne jest to. O, jakie te dźwięki śmieszne wydaje, nie wiem, czy to słyszała. To jest taki masaż, że to taka pani porządna tajka zrobi, że niby idzie się na relaksacyjne, ale tak naprawdę tu umieracie w środku. <laughs> Dobra, ja się tu chwilę zrelaksuję i zaraz przejdziemy na piętro ósme, <laughs> czyli do naszej sauny, prysznica i jakiegoś tam gorącego źródełka. Ależ to było fajne, na pewno tutaj wrócę, bo zorientowałam się w trakcie, że siedzę za nisko, bo po prostu tutaj ekranik pokazywał, które partie powinny być masowane i ja zazwyczaj miałam jakby niżej to, więc muszę tutaj jeszcze wrócić i zrobić to porządnie, chociaż wydaje mi się, że ja po prostu jestem za krótka na to, ale z drugiej strony Japończycy są jeszcze mniejsi niż ja i więc jakoś da się to pewnie ogarnąć. Idziemy zobaczyć spa. W Japonii dzisiaj jest dziewięćdziesiąt procent wilgotności i jakieś trzydzieści sześć stopni, więc nawet jak nic nie robicie, to się pocicie cały czas. Ciężka jest ta pogoda w sierpniu tutaj.
Teraz jeszcze zauważyłam, że tutaj macie piżamy. Gdybyście chcieli skorzystać, to normalnie stoisko z piżamami, torba, żeby się przemieszczać z tymi wszystkimi rzeczami, rolki do ubrań i jakieś takie spraye do pryskania, żeby pachniało bardziej. <laughs>
Na piętrze ze spa mamy również pokój, żeby wyprać. Mamy pralkę, suszarkę, pralkę i suszarkę osobne. To jest super w Japonii, bo tak jak mówiłam, pocimy się co chwilę, więc ja używam tych pralek. I następnie mamy takie miejsce do ogarnięcia się suszarki, różne kosmetyki. Wow, mamy tutaj ręcznik, o, maszynka nawet jest, szczoteczki, grzebienie, patyczki. Ej, bardzo dobrze wyposażony jest ten hotel, naprawdę. Macie tutaj wszystko. To jest Dyson, kochani. Ej, ja nie mam Dysona, oni w hotelu kapsulowym mają Dysona. Ej, będę używać. W ogóle sprawdzę, czy, czy jest fajny. Co jest grane? Patrzcie, macie tutaj wszystko. Do mycia twarzy, do nawilżania. Dosłownie wszystko, czego potrzebujecie, możecie tu przyjść z marszu. Mogą wam zgubić bagaż na lotnisku i w tym hotelu jesteście pewni, że ogarniecie się. Mamy też tutaj oczywiście toaletę. O, tutaj już macie papcie przygotowane. Oczywiście wygląda tak samo. I tutaj mamy spa. To jest te gorące źródełko, czyli tak naprawdę wielkie jacuzzi po prostu. Tutaj musicie się umyć, zanim wejdziecie.
O, a tutaj proszę bardzo, znowu pełno kosmetyków. Woda jest naprawdę gorąca. Fajne. I to jest takie naturalne źródełko, ta woda jest naturalna z tego, co, co tam widziałam. No i tutaj jest sucha sauna, oczywiście tam nie będę wchodzić z telefonem, ale jest. Jest nawet rozpisane, jak powinno się robić. Muszę jeszcze doczytać, czy do tego źródełka mogę wchodzić w stroju kąpielowym, czy, czy jednak trzeba wszystko ściągnąć. I chyba skorzystam. Oczywiście w stroju kąpielowym, bo już nie przesadzajmy, w sensie ja wiem, w saunie też się chodzi bez stroju kąpielowego, ale macie ręcznik, a tutaj no jeszcze tak odważna nie jestem. <laughs> Spójrzcie, właśnie zauważyłam na windzie, że od dwudziestej pierwszej macie jakieś danie z ryżem za darmo i od siedemnastej do dwudziestej pierwszej macie też kary i od siedemnastej macie alkohol w cenie. Przecież to jest jakiś, ja nie wiem, o co im chodzi. Wszystko dają za darmo, w sensie, no nie wiadomo, nie wiadomo, że nie za darmo, ale pół darmo. Słuchajcie, ale mamy plot twista. Okazało się, że te prysznice to są prysznice. To jest prysznic. Jest tylko jeden. O, właśnie ten taki stojący. Macie kurtynę i możecie się zasłonić i oczywiście tam trzeba wejść bez stroju. Także ja dzisiaj chyba sobie odpuszczę prysznic, albo może teraz się umyję zamiast wieczorem. Nie, bo wieczorem będę chciała. Także ja teraz sobie odpuszczę prysznic, przyjdę tutaj wieczorem, skorzystam z tego jednego i, i rano. Mam nadzieję, że nie będzie tłoku. Moje stanowisko pracy. Okazało się, że jest ryż. Teraz będę testować zupkę, ale po prostu jest suchy ryż do zupy, a później będą jakieś dania ryżowe. Powiem wam, że oni mnie tak kupili tymi częściami wspólnymi, że ja nie wiem, czego mam się spodziewać z, z kapsułami. Wiecie, ja naprawdę nie wiem, mam wrażenie, że te kapsuły to będą zezota. <laughs> Po prostu. Już dzisiaj rano byłam taka zadowolona z tej najtańszej kapsuły. Po prostu była świetna, ale to, co tutaj się dzieje... Słuchajcie, jedna z najlepszych atrakcji w Tokio, czyli ściganie z takimi go-kartami. Niestety ja jeszcze nie mam prawka, więc nie mogłam tego kupić, ale mega! Jedziemy sprawdzić nasze kapsuły. Piętro się zaczyna tak, że mamy tutaj toalety, więc fajnie, że na każdym piętrze są toalety. O! I tutaj też jest taka strefa do ogarnięcia się. Super, czyli dużo tego jest. Wydaje mi się, że więcej w takim razie niż tej najtańszej, czyli nie powinno być korków. O, i tutaj mamy nawet lokówkę. Super, to może ogarnę sobie loki nawet. Ale gdzie są moje kapsuły? Tam nie. Ej, zgubiłam trochę. A, dobra, ja nie zauważyłam tego, zobaczcie. Tu jest wejście, ja mam trzy, dwa, jeden. A, tutaj jest czytnik.
Tutaj mamy kolejne drzwi. Ale tutaj ciemno jest, ale super. Ja mam numer trzy dwa jeden, tu jest napisane trzy dwa jeden, a tu jest zamknięta i myślę sobie, no jak to, ale to wskazuje tu.
Ale zanim to, zatrzymaj się na chwilę i zasubskrybuj ten kanał, lecimy po dwieście tysięcy, dzięki!
Ale jaja, zobaczcie, ja tutaj mam swoją kapsułę, a tu mam całą strefę, tu mam biureczko. To jest chyba, o, okno, nie, jednak nie ma okna. Tu mam okno z widoczkiem. Tu mam mini lodówkę i tu mam całą szafę dla siebie, kosz, krzesełko. Jak będę chciała sobie poodpoczywać sama, to mogę siedzieć tutaj. Ej, super! Mnóstwo kontaktów, czego brakowało w tym najtańszym, bo tylko jedno wejście było. No i sama sobie kapsuła. Zobaczcie, mam telewizor ogromny, tego też nie było. Słuchawki. Patrzcie w ogóle, jaka ona jest duża. Jedyny minus to jest to, że nie ma w środku światła. <laughs> Musiałam swoje dać, ale w sumie jak tutaj tylko śpicie, to nie potrzebujecie światła za bardzo. Tu mamy taki sterownik i możemy sobie ustawić alarm, żeby nas budził. To jest klima. Tutaj przygotowali mi nawet przejścia, bo w Japonii potrzebujecie przejściówkę. Tutaj mamy kolejny kabelek U S B do ładowania, ten ewakuacji, co też jest bardzo przydatne w sumie. Taka półeczka, lustro, wieszak, słuchawki do T V, no i oczywiście T V. Mam nadzieję, że jest tu Netflix, to sobie pooglądam. I mamy taką markizę do zasłaniania. I szczerze mówiąc, w ogóle nie spodziewałam się czegoś takiego, że będę miała taki prywatny pokój z kapsułą. Nie wiedziałam, że coś takiego jest nawet dostępne, więc mega fajnie, że to zrobili. Co prawda mam kogoś nad sobą, chyba że jak ktoś weźmie dół, to nie rezerwują góry. To też jest taka opcja, mam nadzieję, że tak zrobili. Jednak w dolnych kapsułach zawsze jest gorzej, że jak ktoś się ruszy w środku nocy, to słyszycie wszystko, przynajmniej ja słyszę, bo ja się budzę bardzo często. Także jestem taka podekscytowana tą kapsułą, ale super. Zastanawiam się, czy znieść swoje rzeczy tutaj, ale w sumie nie ma tutaj żadnego zamka, jest tylko taka kurtynka. Dlatego ja tego nie umiem znaleźć, bo to było dla mnie takie bardzo dziwne, ale super. Jestem ciekawa, jak będzie się tutaj spędzało wieczór i noc. <laughs> Dobry wieczór, kochani. Już czas iść spać. Spadnę to potem zwiedzaniu jeszcze Tokio. Także widzimy się rano. Oby spało się dobrze. Dzień dobry, kochani. Oficjalnie mogę się z wami przywitać. Jak wstałam, od razu poleciałam na piętro z prysznicami, żeby zobaczyć, czy jest tłoczno, czy mój taki ten stojący prysznic jest zajęty. Okazało się, że było mało osób, był wolny. Chodzę pod ten prysznic i tak patrzę. Jest jeden przycisk, jest taki tylko strumień wody i sobie myślę, jak to jest prysznic obok sauny, to to musi być zimna woda do schłodzenia.
Wciskam ten przycisk, ja stoję obok, żeby przetestować i tak, to była lodowata woda, więc mówię, Jezu, co ja zrobię, ale okej, popluskałam się tak delikatnie, wzięłam sobie po prostu na ręce, pluskałam się, mówię, dobra, zaraz zmieniam hotel, to się umyję tam porządnie. I poszłam pod te małe prysznice umyć po prostu włosy. No niestety, jakby nie umiem się przełamać, ale jakoś sobie poradziłam. Wróciłam się tylko przebrać i lecę na śniadanie, więc zaraz sobie pogadamy jak noc. Na te windy się tak długo czeka zazwyczaj, bo jest jedna na cały obiekt, na dziewięć pięter. Super uczuciem jest to, że wszyscy chodzą tutaj w piżamach. Tak naprawdę chyba tylko ja się ubrałam. Więc sądziłam, że każdy będzie tak w piżamach, jest tak domowo. O, mamy śniadanie, ale pachnie. Zrobili bardzo fajny wybór na śniadanie. Są dwie zupki i dwa razy curry i do tego ryż i dodali jeszcze nawet mango lassi, ale niestety tyle było. Dobra, dobre było. <laughs> Idę po serwetkę. Ja wzięłam sobie zupkę, miso i herbatkę. To jest mój ulubiony zestaw i to jem od wczoraj. Powiem wam tak, jak minęła noc. Szybko. Jak zasnęłam, tak obudziłam się dopiero na mój budzik i to był pierwszy raz, kiedy w Japonii tak dobrze spałam. Dosłownie przespałam całą noc. Nie wiem, czy już byłam tak zmęczona, że potrzebowałam takiego snu, bo bardzo mało spałam, czy po prostu było tak wygodnie i fajnie. <laughs> Tego nie wiem, ale na pewno najlepiej się to wyspałam. Co widać w mojej energii. Ultra zadowolona z tego hotelu. Naprawdę to jest super hotel. Gdyby nie to, że jednak na dłuższy okres chodzenie do szafek po rzeczy, wracanie z tymi szafkami, czekanie na te łazienki i tak dalej, bo są czasami kolejki, to bym zarezerwowała na dłużej ten hotel. To jest raczej takie doświadczenie. Chwilę chyba, że ktoś ma tylko jeden bagaż podręczny i bierze go wszędzie ze sobą, to spoko, ale naprawdę ten hotel oceniam dosłownie pięć na pięć gwiazdek, był najlepszy, rewelacyjny i jest tutaj tak domowo, każdy chodzi w klapce, w piżamce, biorą sobie herbatki, czytają wspólnie książki, w sensie wspólnie, po prostu obok siebie, ale wszyscy w jednym miejscu. No i tyle, no naprawdę. Czy była duża różnica pomiędzy tym najtańszym? Tak, dlatego, że tu było bardzo, bardzo, bardzo dużo dodatków, tam była taka podstawa, ale jeśli nie potrzebujecie tych wszystkich dodatków i chcecie sobie zrobić budżetowy wyjazd, jak najbardziej ten najtańszy był rewelacyjny, bo nie było do czego się przyczepić, po prostu tu było więcej rzeczy, ale też za swoją cenę, więc oba były rewelacyjne. Dzięki za oglądanie!